Hejo, hejo kochani, witam Was w ten letni, wakacyjny czas, bo już są wakacje. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca tego roku szkolnego z, e, w miarę dobrzy, dobrym humorze, w, mm, bez załamania nerwowego. <laughs> E, a teraz zaczynacie wakacje. Ja już no, wakacji tak jakby nie mam, bo skończyłam szkołę. Taki sekret z życia chochlika. No ale umówmy się, są te wakacje, jest to lato, jest pięknie, jest słoneczko, chociaż trochę za gorąco już dla mnie, choć nie ma takich dużych temperatur, ale to tylko moje odczucia, każdy czuje jak chce. A teraz nie przedłużając tego wywodowego wstępu, przechodzimy do odcinka. Dziś porozmawiamy sobie o książce, która ostatnio zrobiła furorę wśród y, nastolatek, czyli Rodzinie Monet. Y, ja, szczerze powiedziawszy, byłam na początku dość sceptycznie nastawiona do tej książki, yy, nawet i po samym opisie jej, który no, jest tu z tyłu oczywiste. A czytałam go i nie do końca mi to podchodziło, takie było właśnie trochę za dziecinne, bo ja już nie jestem taką nastolatką, no yy, podstawówkowo, początek liceum, coś takiego. Ja jestem już troszkę starsza, ale na pewno poniżej trzydziestki, to powiem. <laughs> Też ludzie mówią mi często, że wyglądam na szesnaście, nie wiem jak wy, co, wy to oceniacie. Ja tego jakoś nie widzę i zawsze jestem zdziwiona, gdy mi mówią, że no wyglądasz na szesnaście, no góra osiemnaście, a ja mam troszkę powyżej, tak. Dobra, ale nie rozwodząc się na temat mojego wieku, no książka na początku nie była dla mnie czymś odkrywczym, jak to odnajdywało w niej mnóstwo przede wszystkim dziewczyn, chociaż nie wiem, raczej to jest książka skierowana przede wszystkim do dziewczyn w wieku takim nastoletnim, a chłopaki raczej nie, nie zagłębiają się w takie historie, chociaż może ktoś, no, ludzie są różni, nie wykluczajmy całej grupy społecznej albo płci. Ale tak jak mówię, nie przypadło mi to po samym opisie i to troszkę jest smutne, bo no, przymusiłam się do przeczytania tej książki i powiem Wam szczerze, że od pierwszego rozdziału się zakochałam w niej. No, książka jest zrobiona genialnie, jeśli chodzi o samą fabułę, jeśli chodzi o styl pisania też. Yy, pozwolę sobie zdradzić, że jest pisana yy, stylem yy, tak jakby pierwszoosobowym, yy, czy przeszłym? Przeszłym. Czyli coś takiego bardziej, yy, że to są relacje yy, głównej bohaterki z wydarzeń, które no, miały miejsce wcześniej. No taki, taka definicja <laughs> trochę y, łopatologiczna. Y, A jeśli chodzi o samą historię, jest to historia, tutaj piszę, niespełna piętnastoletniej dziewczyny, chociaż chyba było tam, że czternaście miała lat, no ale czternaście, niespełna piętnaście, no to jest właśnie praktycznie to samo, co nie? I ona traci w wypadku samochodowym dwie najbliższe jej osoby i jedyną rodzinę, mamę i babcię. Też takie słowo wtrącenia, ja nie spoileruję, tutaj wszystko jest z tyłu. No i w sumie po tym tak jakby pierwszym zdaniu już się trochę zniechęciłam, bo ja no nie, nie lubię za bardzo smutnych historii i takich y, trudnych, ale to jest potrzebne w życiu. Potrzebne są też takie książki i teraz to właśnie po tej książce zrozumiałam. No ale wracając do streszczenia tak jakby. No i traci te najbliższe osoby, zostaje sama i nagle znikąd pojawiają się jej y, bogaci bracia z Ameryki, bo ona mieszkała tak jakby w Anglii. I pojawiają się, pojawia się jej pięciu braci i zabierają ją do siebie do Pensylwanii. Pisało coś? Czy ja znowu coś powiedziałam? Zabierają ją do siebie do y, domu, y, no żeby z nimi była i tak trochę to jest takie dziwne, ona ma takie, dlaczego to robią? No bo wiecie, znienacka się ktoś pojawił, jeszcze odkrywa, że jest y, tak jakby y, nie dziedziczką, ale jest związana z bogatą amerykańską rodziną. No i tu się zaczyna robić tak zwany kogel-mogel. Y, no i ona po prostu próbuje się odnaleźć w tej nowej rzeczywistości. I ja powiem szczerze, ja życzę sobie, życzę sobie szczerze, żeby kiedyś z tych książek zrobili serial Netflixa. Albo w ogóle jakikolwiek serial, czy Netflixa, czy nie. To się nadaje na serial Netflixa. Mówię szczerze, prosto z serca, jak to czytałam, normalnie miałam takie wrażenie, jakbym nie czytała, tylko oglądała serial. Właśnie taki, no, mm, y, dla nastolatek, o dorastaniu, o czymś takim, o zmianie środowiska i serio, autentycznie już wiem, dlaczego wszyscy tak kochają te książki, bo to się czyta, jakby się oglądało serial. Też można powiedzieć, że jeśli chodzi o szybkość czytania, to czyta się szybko, zależy też jak ktoś pochłania te książki. Yy, właśnie mnie to tak zaciekawiło, że pochłoniłam ją raz, dwa, tak nie pamiętam w ile dni, ale bardzo krótko mi to zeszło, a ja przypominam, yy, ktoś, kto oglądał moje wcześniejsze filmiki, w którymś tam było, mówiłam już, że no mi długo schodzi czytać. Yy, no ale to, no, książka jest genialna. Jeśli ktoś nie czytał, jeśli ktoś ma taką sytuację jak ja, że no, no nie bardzo mu to podchodzi po samym opisie, warto się przemusić, warto to przeczytać, jeśli ktoś lubi taki y, właśnie klimat y, trochę psychologiczny, bo to też wiecie, tak zmiana środowiska jest, ona musi odnaleźć w nowym życiu, jest nastolatką, dręczą ją właśnie te nastoletnie problemy. No, dla nastolatek takich w prawdziwym życiu to jest książka, no może nie tyle pouczająca, ale taka, która rozumie te dziewczyny. Rozumie, że one mają jakieś takie no, swoje nastoletnie problemy. Też mam w domu nastolatkę, taką no, dziewczynkę, która wchodzi w nastoletnie lata, ona też to czyta, czytała. No i no, jej koleżanki też w sumie czytały. I właśnie rozumią to, rozumią, umieją się z tym tak jakby trochę utożsamić i no, polecam szczerze dla nastolatek. Może to nie rozwiąże problemów, ale mają takie, no, coś w moich klimatach. Ja mam też przy sobie drugą książkę, taką właśnie już, no nie czytałam jej jeszcze, jest wypożyczona, dlatego trochę zasłaniam. Ale widzicie, tu ma taką sukienkę i ja akurat udało się, że mam taką samą, nie kupowana specjalnie, ale akurat tak się złożyło, że mam taką samą i sobie myślę, dzisiaj się tak ubiorę. Ogólnie to jest yy, yy, tak pięć, chyba pięć książek z tej serii. Jest właśnie Skarb, Królewna, ta to jest chyba część pierwsza, tak, to jest część pierwsza, no, to jest następna po tej, no. Yy, I jeszcze jest część druga Królewny i jeszcze są dwie części Perełki. Teraz ta najnowsza wyszła taka e, w czerwonej sukience z kwiatkami takimi stokrotkami. Ja e, słowem wtrącenia lubię bardzo stokrotki też. To jest związane z pewną rzeczą, o której na razie nie będę mówić, e, bo nie lubię zapeszać, ale no każda z tych okładek jest taka prześliczna i widzicie tutaj tych braci. Tutaj są same ich popiersia, tak jakby. I właśnie ja <laughs> zawsze jak patrzę na te okładki, próbuję zgadnąć, który brat jest który. I nigdy nie umiem ich przypasować. Naprawdę. Ja mam jakieś takie dziwne wyobrażenie, jak są tam opisywani. Tak, no to mi trochę nie pasuje, ale no książki są przecudne. Chociaż też nie wiem, o co chodzi do końca z tymi diamentami. Może to ten skarb. Ale to ma też jakąś taką swoją charakterystykę. No ale dobra. Okładki są różne, te są piękne. Ja mam taką sukienkę, jak tutaj jest. I nie mogę się doczekać, aż zacznę czytać tą drugą część. Na razie niestety muszę ją sobie odłożyć na półkę, żeby sobie chwilkę poczekała, bo jestem w trakcie czytania e, trylogii Niezgodna.
I dajcie mi znać, jeśli ktoś chciałby taką recenzję, taką, taką moją opinię, żebym nagrała o tym, bo też książka jest cudowna, wspaniała i nie wiem, dlaczego zwlekałam z jej przeczytaniem. Ale ja dopiero wchodzę w ten taki klimat y, postapokaliptyczny sci-fi, takie wiecie, z wojnami, tak jak Igrzyska Śmierci. No, Igrzyska Śmierci czytałam, ale no, nieważne. Dajcie mi znać, jeśli ktoś to y, do tego momentu dotrwał. Y, czy chcecie jakąś taką no, recenzję tej niezgodnej. A tymczasem jeszcze wracając do tej książki, czy polecam? Tak, polecam. Mówię, jeśli ktoś jest tak zrażony po samej takiej trochę y, infantylnej okładce, takiej trosz, troszkę dziecinnej, y, bo okładka mówi tak trochę jak na pierwszy rzut oka o takich miłosnych zawirowaniach. Yy, właśnie <laughs> ci chłopaki, miałam takie, to coś tam jest nie tak. <laughs> A potem, że to są bracia, no tak miałam takie trochę zdziwienie. Yy, ale właśnie jeśli ktoś tak na pierwszy rzut oka nie bardzo mm, mu się widzi, a właśnie lubi takie, no jest w takim wieku nastoletnim, czy tam no lubi ogólnie takie obyczajowe książki, to polecam szczerze przeczytać. No, jak mówią, nie oceniaj książki po okładce, a ja mam z tym bardzo często problem. Albo po opisie, bo opisy też bardzo urywają tą książkę, tak obcinają i czasem to, co w opisach, to nie jest to, co jest w książce i bardzo często się tak w sumie zdarza. Poczytam jedno, a potem drugie. Albo w sumie to tak jest, że ktoś robi sobie wyobrażenie po samym opisie, a potem coś innego, coś innego z tego wychodzi. No dobra, ale ja się trochę zagadałam, trochę z filozoficznych rzeczy. Książka mi się bardzo podobała, nie mogę się doczekać, żeby tą przeczytać. Szczerze polecam i jak przeczytam tą, to następną wezmę. Mam to szczęście, że pojawiły się u mnie w bibliotece. Też jak nie chcecie przepłacać, bo książka no czterdzieści pięć złotych bez dziesięciu groszy. To też no na dzisiejsze czasy, jeszcze jak właśnie nastolatki są, zależy jaką ma kto sytuację majątkową, finansową. Dobra, nieważne. E, no to może być trochę dużo. E, nie ukrywam, że ja też jakbym miała kupować, to też właśnie bym kupowała tak no przynajmniej co pół roku <laughs> o odstępie, bo też mam inne książki do kupienia. E, ale no polecam. Polecam sprawdzić w bibliotekach, pożyczać od koleżanek, jak właśnie macie koleżanki, które to czytały, jak wam też polecają, to przeczytajcie to. Nawet żeby po prostu coś przeczytać. Zawsze się to może przydać do egzaminów ósmoklasisty albo na jakiś referat.
No ale co? No w sumie chyba tyle, tak przekładam te książki. Yy, jeszcze raz, chyba trzeci czy czwarty. Polecam tę książkę, yy, przeczytajcie to. I w sumie chyba tyle w tym odcinku. Taki trochę krótki, trochę gadatliwy. No to co? Tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, jeśli tu jeszcze jesteście. I yy, o, dajcie mi jeszcze znać, czy, czy będziecie chcieli recenzję tej drugiej części, bo w sumie mogę zrobić, czemu nie. Yy, no i co? Tyle. Dziękuję za uwagę. Yy, do zobaczenia. Nie wiem kiedy, jak zdążę przeczytać tą, yy, albo jakieś inne książki. Jeszcze będę wiedzieć, co mi dajecie w komentarzach znać, jeśli mi coś dacie znać. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, żebyście nie ominęli kolejnych moich odcinków. I no tyle. Trzymajcie się, bawcie się w te e, piękne wakacje. Niech Wam słońce świeci, choć nie za bardzo. I używajcie życia. Dziękuję, cześć.